Twardzina jest chorobą ciągle bardzo tajemniczą i ciągle mocno broniącą swoich tajemnic, także nawet nie wiemy, czy twardzina układowa jest jedną chorobą, czy grupą chorób, które się podobnie objawiają.
Moja choroba zaczęła się jakieś siedem lat temu i pierwszym, w sumie jedynym objawem były bardzo sine ręce.
Jeżeli chory zgłasza jakieś dodatkowe objawy, na przykład kłopoty z przełykaniem, jakieś teleangiektazje, czyli powiększenie naczyń, najczęściej na twarzy, zwężenie czerwieni wargowej, twardnienie wokół stawów. To są wszystko sygnały, że może rozwijać się twardzina. Dla pacjenta oczywiście wygląd jest bardzo ważny i to nikt nie wątpi, że to jest istotne. Natomiast lekarza niepokoją zmiany w narządach wewnętrznych. Jest to proces, ten, który widzimy, jest procesem włóknienia.
Twardzina jest chorobą, która dotyczy osób młodych, stosunkowo młodych, e, aktywnych zawodowo, życiowo. Do tej pory i wiemy też, że w przebiegu twardziny e, często dochodzi do zajęcia płuc. Włóknienie płuc polega na tym, że w przestrzeniach między pęcherzykami płucnymi ta przestrzeń zaczyna bliznowacieć.
I chorzy najpierw nie tolerowali dużych wysiłków, później coraz mniejszych, pojawiał się kaszel, aż w końcu dochodziło do niewydolności oddechowej, niestety również zagrażającej życiu tych chorych.
Zaczęły mi si, si, sinieć ręce. Później to już zaczęły one twardnieć i jak stwardniały mi dłonie i buzia, to już później stwierdziłam, że coś jest nie tak. Poszłam do lekarza. Okazało się, że mam twardzinę układową i już mam częściowo zajęte płuca. Miałam robione badania płuc i w płucach wyszło mleczna szyba i plaster miodu. Ciężko jest dźwigać, nie mam siły, nie mam e, siły podbiec. Było coś takiego, że e, nie mogłam już w ogóle chodzić, miałam problemy ze stawami. Na razie mam zajęte może tylko płuca, no i tam mam mikrozmiany w sercu.
Do tej pory nie mieliśmy terapii. Więc my mówiliśmy, my jesteśmy bezradni, my nie mamy żadnych narzędzi, nie, nie mamy leków, którymi byśmy mogli Państwa leczyć.
Cały czas na bieżąco śledzę jakieś nowości, czy jakieś, jakie leki wchodzą. Na twardzinę na razie nie ma leku, ale jest na płuca lek.
To tak naprawdę jest ogromny przełom, bo okazało się, że leki antyfibrotyczne, które już od kilku lat stosowane są w idiopatycznym włóknieniu płuc, również są skuteczne w zapobieganiu postępowi włóknienia w twardzinie.
Ten lek spowalnia proces, nie odwraca go i nie hamuje go całkiem, on jedynie spowalnia. Istotne jest oczywiście, żeby w miarę szybko rozpoznać zagrożenie chorobą śródmiąższową płuc i zastosować ten lek.
Ten lek biorę już od pięciu miesięcy. Czy ten lek działa? Trudno, tr- trudno jest powiedzieć. Wydaje mi się, że chyba jest troszeczkę, nie jest, może, może nie pogorszyło się, może tak.
Nasi pacjenci, którzy już stosują to leczenie antyfibrotyczne, mówią, że mają mniejszą duszność, mniej kaszlą. Natomiast nie są to spektakularne zmiany. Ten lek trzeba stosować długo. I ten lek pokazuje na w perspektywie czasu lepsze samopoczucie pacjenta, a przede wszystkim lepszą jego jakość życia.
Szacuje się, że w Polsce na twardziny choruje około siedmiu tysięcy osób. trzydzieści procent tych chorych ma chorobę śródmiąższową płuc, dla których spodziewamy się, ten lek przyniesie znaczącą poprawę w postaci spowolnienia rozwoju choroby. Leczenie choroby śródmiąższowej płuc u chorych na układowe choroby tkanki łącznej, w tym twardzinę układową, jest finansowane w ramach programu lekowego, co jest z radością przyjmowane przez reumatologów i pulmonologów, ponieważ jest nie za duża grupa, ale grupa osób, gdzie mamy nadzieję, to leczenie przyniesie znaczącą pomoc.